Cześć, dziś pokażę wam piwnicę, znaczy lokalizację North Yankton w GTA 5.
Wchodzimy w mapę i zjeżdżamy na sam prawy dolny róg mapy, tam zaznaczamy punkcik. Ruszamy dupę do samolociku skału i napierdalamy. Przyspieszę lot, żebyście nie dali łapy w dół xdddddddddjd.
Сучка, сучка, эй. Эй, быби браки такая сычска, мини-юбка киепка, это трек не для турка, дай парен, дискотека, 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 это дискотека века. Эй дает, эй бятмакер, эй уличный данчер, шакер шакер педофил.
Naszym oczom ukazuje się North Yankton. Spróbuję przelecieć je całe, żeby wszystko wam pokazać. Amen. Taka mała ciekawostka, North Yankton ma zimę 365 dni w roku, dlatego bo tak Bóg chciał. No kurwa, nie za to dawałem donate Bisowi. Jeszcze raz tam polecę, więc cięcie. Aha, Bóg tak chciał, znów dojebałem w niewidzialną ścianę, ale przeżyłem. Prawie. Dałem radę i lecę jak popieprzony. Magia North Yankton. Więc pozwiedzamy.
We've got a vehicle explosion in East San Andreas.
Kurwa, wszystko zamknięte.
Ja musiałem się z samolotami przez niewidzialne bramy przedostawać do North Yankton, a bakiety przyjechały w sekundę, tylko szkoda, że w prawdziwym życiu tak nie jest, gdy są potrzebni. HWDP 50%, bo się trochę cykam.
Officers report a person resisting arrest.
Dobra, ja się z nimi tu pobawię, bo oni chyba niespełna rozumu.
Polska policja da ci stówę za browara. Polska policja mandatami dopierdala. Polska policja da ci stówę za browara. Polska policja przed bandytami spierdala. Jedzie pan policjant 160 po wiochach. W zabudowie śmiga, nie pierdoli się, a co tam? Światełko nie miga, trzeba oszczędzać żarówkę. Jedzie zgarnąć browar, da ci za to
Smoke, smoke weed. Smoke, smoke weed. Smoke, smoke weed. Where'd you find this?
nawet stówę. Polska policja da ci stówę za browara. Polska policja mandatami dopierdala. Polska policja.
Dobra, koniec opierdalania, ostatnia próba. Wszystko się udało. Podziwiajcie. Hehe.
Taki chuj.